Dzień dobry Państwu. Wszyscy Państwo zapewne pamiętają taki film z Sandrą Bullock, hollywoodzki, System, w którym to bohaterka przez jakichś tam nieznanych sprawców została wykreślona z systemu informatycznego, z systemu ewidencji ludności. Przestała istnieć i tak naprawdę przez cały film, te półtorej godziny, które film trwał, walczyła o swoją tożsamość. Okazuje się, że w Polsce takie sytuacje dzisiaj są możliwe. Dzisiaj gościmy panią Elżbietę Kodym Flanagan, a w zasadzie nie wiadomo, jak pani Elżbieta się nazywa, ponieważ urzędnicy nie tylko z urzędu zmienili jej nazwisko, ale także wykreślili z systemu pesel i w tej chwili system pesel nie rozpoznaje ani pani Elżbiety Kodym, ani pani Elżbiety Kodym Flanagan. I sobie właśnie o tym porozmawiamy. Pani Elżbieto, jak to się stało, że nagle utraciła pani tożsamość, którą miała pani przez 30 lat?
Złożyłam wniosek do Urzędu Gminy, do Urzędu Miasta Szczecina w związku ze zmianą miejsca zameldowania. I okazało się, że po rocznym unikaniu wydania,
Przepraszam, to był wniosek o zmianę dowodu, tak?
to był wniosek o wymianę dowodu ze względu na zmianę miejsca zameldowania. Chciałam dopełnić swojego obowiązku obywatelskiego, aby w dowodzie osobistym znajdował się właściwy adres zameldowania. I złożyłam wniosek jedynie z tego powodu.
I urząd miasta zamiast pani po prostu zmienić, skorygować dowód, wydać nowy dowód na nowe miejsce zamieszkania. Typowa sprawa, no, kto zmieniał dowód z powodu zmiany miejsca zamieszkania, ten wie, jaki to jest banalna sprawa. Zmienił pani nazwisko, tak?
Tak, okazuje się, że po roku czekania i otrzymywaniu bardzo wielu zaświadczeń potwierdzających moje zameldowanie, wreszcie wydano decyzję, która odmawia mi prawa do mojego nazwiska.
Rozumiem, posługiwała się pani także dokumentami wcześniej, takimi jak paszport, dowód osobisty, no bo jak wymiana dowodu, to dowód musiał istnieć. I normalnie funkcjonowała pani jako Kodym Flanagan tutaj w polskim systemie prawnym.
Tak, posiadałam w sumie 3 paszporty na nazwisko Kodym Flanagan i posiadałam 2 dowody osobiste na nazwisko Kodym Flanagan, wydane mi przez władze polskie. Nigdy nie było problemu z kwestionowaniem mojego prawa do nazwiska, tym bardziej, że nabyłam je Nazwisko Flanagan nabyłam z tytułu zawarcia związku małżeńskiego. Natomiast w chwili obecnej urzędnicy miasta Szczecina dopatrzyli się, że brakuje im jakichś papierów w moich teczkach i w związku z tym uważają, że po wielokrotnych uprzednich decyzjach administracyjnych dających mi prawo do tego nazwiska, w tej chwili uważają, że ja prawa do nazwiska nie mam. Natomiast ciekawostką jest, że podobnie jak w filmie System z Sandrą Bullock, również jeden z urzędników, a w zasadzie jedna z urzędniczek miasta Szczecina poinformowała mnie, że faktycznie ktoś usunął moje nazwisko z systemu teleinformatycznego w ewidencji ludności w Polsce, tak zwanego systemu pesel, jak rozumiem. Pomimo że żaden z urzędników nie miał ani żadnej prawomocnej decyzji administracyjnej, żadnego wyroku sądu, czy też aktu cywilnego, który by sankcjonował wprowadzenie w tym momencie zmiany do systemu teleinformatycznego. Także ktoś w sposób nieuprawniony dokonał takiej zmiany, być może złośliwie, być może przez pomyłkę. Natomiast Urząd Miasta próbuje stworzyć do tego legendę paraprawną, bo faktycznie próbuje podważyć własne decyzje administracyjne, które były ważne nie 5 lat, ale 30, więc faktycznie nie powinny podlegać zaskarżeniu.
Bo ta sprawa ma kilka aspektów. Pierwsza, która narzuca mi się jako prawnikowi, to jest taka, że podważana jest decyzja o nadaniu pani drugiego nazwiska w momencie zawarcia małżeństwa, co się zdarzyło 30 lat temu, podważana jest dzisiaj, a kodeks postępowania administracyjnego nie przewiduje możliwości stwierdzenia nieważności decyzji wydanej dawniej niż 5 lat temu. To jest po pierwsze. Po drugie, ona nie jest podważana w formie decyzji dotyczącej, wynikającej z ustawy o zmianie imion i nazwisk, tylko ona jest podważana w formie decyzji opartej na takim rozporządzeniu mówiącym o tym, jaki jest tryb wydawania dowodów osobistych, to co jest śmieszne. A trzecia rzecz to jest taka, że w Urząd de facto dokonuje zmiany tego nazwiska i wykreślenia z systemu pesel. Być może system pesel po prostu jest mądrzejszy od urzędnika, jak mu wprowadzono bzdurę, to się zawiesił, tak? <laughs> Albo nie wiadomo. W każdym razie dokonuje takiej zmiany, pomimo że decyzja została wydana kilka dni temu i ona nie jest prawomocna jeszcze.
Tak, no więc właśnie to jest bardzo dziwne, że decyzja nie jest prawomocna i będzie przeze mnie zaskarżona oczywiście. Natomiast już w tym momencie urzędnicy miasta Szczecina wydali mi zaświadczenie na moje nowe nazwisko. Nadto poinformowali mnie, że już nie istnieje w systemie teleinformatycznym jako Kodym Flanagan. Więc faktycznie kto podjął decyzję wprowadzenia zmiany do systemu teleinformatycznego? Kto podjął taką decyzję? No rzeczywiście no są to takie scenariusze troszkę już zakrawające na science fiction.
No tutaj jest o tyle ciekawa sprawa, że urzędnicy być może z tego nie zdają sobie sprawy, ale tutaj kroki prawne będą na pewno podjęte, ponieważ wydanie zaświadczenia na nazwisko Kodym po likwidacji Flanagan decyzją, która nie jest prawomocna, jest tak naprawdę poświadczeniem nieprawdy. Dlatego, że urzędnik może poświadczyć tylko stan prawny, który funkcjonuje, czyli sytuację prawomocną. Nie może poświadczyć stan prawny, który jeszcze się nie uprawomocnił. Więc dopóki się ta decyzja nie uprawomocniła, powinna pani dostać zaświadczenie normalnie na Elżbieta Kodym Flanagan i koniec. Jeżeli urzędnicy robią inaczej, to jest tak naprawdę sprawa dla prokuratora. I ja tutaj będę panią zachęcał, żeby do prokuratora w tej sprawie się zwrócić, dlatego że jest to ewidentne poświadczenie nieprawdy. Ale jeszcze jest w tej sprawie inny element, bo to jest taki zbieg okoliczności, bo jednocześnie czeka pani na pieniądze z wygranej sprawy z agencji rządowej, prawda? Na bardzo pokaźną sumę, na kilkuset tysięcy z jednej z agencji rządowej po wygranym procesie.
Wieloletnim. No, wieloletni proces z powodu bezprawnego zwolnienia mnie.
Co to był za proces?
Sąd przyznał mi znaczne odszkodowanie z powodu utraconych zarobków. No i rzeczywiście w tej sytuacji ja tracę, nie posiadając dowodu osobistego na moje podwójne nazwisko, ja tracę dostęp do moich kont bankowych, ja tracę w ogóle moją tożsamość.
I faktycznie to, co mnie bulwersuje w tej sprawie, to nie jest kwestia, no możemy się tutaj w jakiś sposób zgadzać, dyskutować aspekty prawne, oczywiście, ale faktycznie w jakim trybie w tym państwie można komuś odebrać jego tożsamość? Tożsamość, którą ma kilkadziesiąt lat, z którą wiąże się jego dorobek w życiu społecznym, w życiu publicznym, w życiu zawodowym. W jakim trybie? Trybem decyzji pani Iksińskiej, która nie jest sędzią, nie jest sędzią, nie jest notariuszem, jest nikim. Jest urzędnikiem, który winien działać zgodnie z prawem, ale to prawo faktycznie powinno służyć poszanowaniu i dóbr osobistych obywateli, i ich godności. Więc faktycznie tutaj wszystkie te zasady w moim zdaniem zostały naruszone i niezależnie od aspektu czysto takiego formalnego, administracyjnego, faktycznie jeżeli udałoby się urzędnikom różnymi pokrętnymi drogami wymusić tego typu zmianę mojej tożsamości, no to faktycznie Skarb Państwa czeka bardzo potężne roszczenie o naruszenie moich dóbr osobistych, bo jest prawo do mojego nazwiska i prawo do mojej tożsamości jest moim, no, jednym z największych dóbr osobistych człowieka w mojej ocenie.
No tutaj to jest przede wszystkim ta sprawa, że tak, jest ta zmiana i może się okazać, że nawet jeżeli pani otrzyma na konto te pieniądze z wygranego procesu, to nie będzie pani mogła tego podjąć, dlatego że pani w tej chwili z punktu widzenia tego zaświadczenia,
Przyznano mi na podwójne nazwisko.
tak, z tego zaświadczenia to tak naprawdę pani w nie wiadomo jakim dokumentem powinna się posługiwać, żeby nie było zarzutów, że pani się posługuje dokumentem niewłaściwym. To jest jedna rzecz. Druga sprawa jest taka, że na wniosek strony, czy na wniosek pani, żeby wydano dokument tylko zmieniony, jeżeli chodzi o miejsce zamieszkania, wydaje się dokument na zupełnie nowe nazwisko, eliminujący część pani tożsamości, część pani nazwiska. No i trzecia rzecz, no, ciekawa historia z tym PESEL-em, ciekawa historia z tym PESEL-em, bo teraz jeżeli będzie pani gdziekolwiek wylegitymowana przez, powiedzmy, przez policjanta, to może się okazać, że pani w bazie PESEL nie ma, czyli co? Posługuje się pani fałszywymi dokumentami, tak? Kryminał.
No kryminał, no może, no nie przypuszczam, ale rzeczywiście stworzono sytuację, żebym no, miała konflikt z prawem. Nie tylko poniosła straty, jeżeli chodzi o ochronę moich dóbr osobistych, pomijam już stratę no, jakby prawa do podjęcia roszczenia finansowego, które mi sąd przyznaje, ale również postawiono mnie w sytuacji, abym była w konflikcie z prawem. Takie działania podjęli urzędnicy Urzędu Miasta w Szczecinie.
Bardzo Pani dziękuję za to spotkanie. To jest naprawdę ciekawa sprawa. Jak widzicie Państwo, system działa, a jak nie działa, to jest dla obywateli polskich poważnym problemem. Dziękuję bardzo.